Nie byli w ogóle poinformowani przez miasto Szczecin, ani przez wykonawcę tych robót remontowych.
Tam się nic nie dzieje. Zresztą jak pójdziemy kawałek dalej i zobaczymy, tam jest alternatywa.
Nie można nazwać objazdu drogą, drogi, która powoduje, że musimy nadkładać 10-15 km.
Tutaj walczyli z tymi zaporami. Teraz niech pan sobie wyobrazi, że to jest coś poważniejszego. Przez to zapory mogliby na czas nie dojechać i ta osoba mogłaby umrzeć, tak?
Są sytuacje, że naprawdę jesteśmy bez wyjścia. Albo ktoś nie pójdzie do szkoły, <laughs> nie wiem, albo ktoś nie pójdzie do pracy. No a jak my mamy funkcjonować?
Jestem zwolniony z tego znaku, który jest za mną B1. Zakaz ruchu wszelkich pojazdów, no ale niestety tu w tym miejscu nie mogę tego zrobić, ponieważ jest zapora betonowa ustawiona i nie ma takiej możliwości.
Z mieszkańcami dwóch sołectw, czyli Binowo i Kołowo, umówiłem się na parkingu leśnym pod autostradą na wysokości ulicy Smoczej. Trafienie tutaj, mając tylko i wyłącznie telefoniczny GPS, zajęło mi ponad godzinę, ale mieszkańcy mnie uspokoili i mówili, że każda taksówka, która próbuje tutaj dojechać, błądzi często nawet ponad godzinę. A mieszkańcy poprosili portal wSzczecinie.pl o interwencję, dlatego że w ich opinii zostali odcięci od świata przez inwestycję, którą właśnie za moimi plecami widzicie, czyli remont ulicy Smoczej i Krzemiennej. Jak mówią, jest to remont, który niszczy im życie i uniemożliwia bezpieczny przejazd na przykład do pracy, z dziećmi do szkoły albo w ogóle na przykład do sklepu. Szanowni Państwo, na początku chciałbym, żebyście wytłumaczyli naszym widzom, na czym tak naprawdę polega problem. Widzimy, że są tutaj barierki, jest zablokowany przejazd drogą, która, rozumiem, dotychczas łączyła Państwa ze Szczecinem.
Tak, to jesteśmy mieszkańcami Binowa i Kołowa. Tak naprawdę te miejscowości spełniają ważną funkcję i rekreacyjną, i turystyczną dla miasta Szczecin. Jesteśmy tu, bo czujemy się wykluczeni komunikacyjnie. Oprócz słabego połączenia autobusowego, wskutek widocznych za nami remontów drogi, doszło do zupełnego odcięcia od dojazdu do Szczecina. Zaproponowano nam przejazd przez trasę S3, która nie dość, że jest 3 razy dłuższa, to w obliczu obecnych korków nad morzem powoduje znaczne opóźnienia w dojeździe do pracy, dowiezieniu dzieci do szkoły.
No i brukiem trzeba wtedy jechać, nie?
Tak, i są to słabe jakości drogi, nadrabiamy dosyć dużo. Nie było żadnych konsultacji. Dowiedzieliśmy się od naszej pani sołtys, jak również od radnej, że również Starostwo Powiatowe w Gryfinie, które jest odpowiedzialne za tą drogę, którą tutaj dojeżdżamy, nie byli w ogóle poinformowani przez miasto Szczecin, ani przez Wykonawca tych robót remontowych o rozpoczętych pracach, więc nie było konsultacji społecznych, nie było zapytania społeczności o to, o jakieś alternatywy dojazdu, nie ma propozycji ruchu wahadłowego, nie mamy żadnej alternatywy, tylko jechać 3 razy dłuższą drogą w korkach.
Zaczęli tylko tą budowę drogi. Najpierw jadą po zapotrzebowanie, że tak powiem, procentowe, dopiero później na robotę, gdzie tam się nic nie dzieje. Zresztą jak pójdziemy kawałek dalej i zobaczymy, tam jest alternatywa. Oni mogli jedną stronę udostępnić, żeby był przejazd, a drugą robić, ale wystarczy trochę dobrej woli, a tutaj tego zabrakło.
Ludzie nie jeżdżą sobie dla rozrywki, tylko potrzebują dojechać do pracy albo z dziećmi do szkół, tak? Jadą w konkretnej potrzebie, w jedną, w drugą miejsce, nie robią sobie turystyki, tak? I jak oni mają coś? Śmigłowce mają kupić? Mamy górą latać? Drogi leśne są pozamykane, bo są drogami leśnymi, nie można jeździć. Stan dróg też jest fatalny. Co, miski mamy olejowe rozwalać i nielegalnie jeździć? A kto nam zapłaci za naprawę auta, tak? A kilometry dookoła, paliwo, wszystko kosztuje czas.
Gdyby pan mógł powiedzieć, jak to wasze życie się zmieniło od tych kilku tygodni, kiedy ten remont się tak naprawdę rozpoczął? Co było takim momentem, który sprawia wam w tym momencie najwięcej codziennych takich życiowych problemów?
No czas dojazdu, tak? Przede wszystkim czas.
To co można zrobić alternatywnie, skoro tutaj widzimy...
No to wystarczyło zostawić chociaż jedną stronę przejazdową, tak? Trzeba było tam od razu rozlić tak, że się, jak tu koleżanka mówi, piaskownicę zrobiono, ale tam panu, który po prawej stronie mieszka, zostawiono kawałek asfaltu. Można było? No nie jest na pół roku, no ale wie pan, jak się to będzie wykonywane, nie? Jak wszystkie prace drogowe w Polsce się wykonuje. Jest niby 3 miesiące, a się robi potem 9 miesięcy, rok robi się, tak? A kogo to obchodzi? Przecież jakby to była główna droga, to pewnie by mu to jakoś szło, ale przecież to nie jest główna droga, to kto tu się będzie przejmował szybkością robienia tych robót?
Nie można nazwać objazdu drogą, drogi, która powoduje, że musimy nadkładać 10-15 kilometrów. Niektórzy z nas muszą zjechać tutaj na Podjuchy kilkukrotnie w ciągu dnia, bo mamy też dzieciaki, nie jedne. Kółka, teatry i inne rzeczy powodują, że trzeba kursować. To są kolosalne kilometry. Kiedy trzeba nadłożyć 10-15 kilometrów, tracimy czas w jedną stronę dokładnie, no i przede wszystkim pieniądze. No, a w rozciągnięciu czasowym miesięcznym, bo to już jest prawie miesiąc rozkopane tutaj, to są naprawdę duże pieniądze. A tak naprawdę rozchodzi się w tym wszystkim o 200-metrowy odcinek, który razem z panem przeszliśmy i widział pan dokładnie, jak to wygląda. Nie wyobrażam sobie w dzisiejszych czasach, nie wyobrażam, ale to się właśnie dzieje, sytuacji, kiedy wykonawca nie potrafi zaplanować prac tak, żeby 200-metrowy odcinek był przejezdny, chociażby po jednej stronie. A taki odcinek to się powinno robić w 2 dni moim zdaniem, od świtu do nocy by robili, może jakby to robili 2 tygodnie, byśmy przełknęli ślinę i tematu by nie było, byśmy się tutaj dzisiaj nie spotykali, ale to trwa prawie miesiąc, a będzie trwało jeszcze pewnie z pół roku przynajmniej. Tu mamy drogi dookoła, trzeba byłoby się dogadać z samorządem, z zarządcą lasu, dwie gminy by się dogadały między sobą i ten przejazd byłby. Jak można rozpoczynać pracę nie mając planu i wiedząc, że nie ma funduszy na to, żeby zapewnić, przygotować wcześniej odpowiedni, normalny, bezpieczny objazd, szybki dla wszystkich mieszkańców. Korzystaliby na tym i mieszkańcy Szczecina, i my, mieszkańcy Binowa i okolic. To jest krótki, prosty temat, który ma 200 metrów, to się załatwia w 2-3 dni, tydzień maks, a to trwa już prawie miesiąc, a będzie trwało jeszcze długo.
Pan Piotr Zieliński wywołany do odpowiedzi, czyli rzecznik miejskich inwestycji szczecińskich, twierdzi, że nie widzi problemu, że jesteśmy skomunikowani ze Szczecinem, wszystko jest zorganizowane jak najlepiej, przy czym widzimy, jakie są realia. I pan Piotr zapomniał chyba o tym, że Binowo i całe Stare Czarnowo należy do szczecińskiego obszaru metropolitalnego, gdzie powinniśmy wszyscy być coraz lepiej skomunikowani, podczas kiedy są organizowane coraz lepsze szlaki kolejowe między Policami, Gryfinem i tak dalej. My się czujemy wykluczeni komunikacyjnie. Mamy bardzo słabej jakości drogę powiatową, barykady i żadnej linii autobusowej, na co są środki, tylko wystarczy o to zadbać.
Załóżmy, że mamy 1 września i że trzeba wrócić do szkoły i że te prace, które i tak mają trwać pewnie do połowy września albo nawet do końca września, jeszcze się będą dalej przedłużać. Państwo jako rodzice, którzy będą dojeżdżać do Podjuch, jak widzicie funkcjonowanie tutaj nie w czerwcu, nie pod koniec roku szkolnego, a we wrześniu, kiedy ten ruch jest najbardziej intensywny?
To może zacznę od tego, że sama jestem mamą trójki dzieci, przedszkolaka i dwóch licealistów. I tak naprawdę te przejazdy są konieczne kilka razy dziennie. Funkcjonujemy tutaj bardzo ściśle z Podjuchami i myślę, że bardzo dużo osób też, które mieszka właśnie w Kołowie i w Binowie, właśnie tu z Podjuchami jest związane. Pracują dziewczyny w przedszkolach, w szkole, w sklepach, w przychodni. Nasze dzieci chodzą do szkoły podstawowej dwunastki, do przedszkoli, do żłobków i my jesteśmy naprawdę ściśle związani tutaj z prawobrzeżną częścią Szczecina.
Nie ma sklepów w państwa dwóch miejscowościach. Czyli rozumiem, że jeżeli chcecie iść na zakupy jakiekolwiek, wodę kupić, chleb kupić, to jak wygląda ta komunikacja wtedy?
Mamy też grupę, którą jakby się wspieramy i jeżeli ktoś potrzebuje jakichś produktów, to piszemy do siebie, czy gdzieś ktoś jest i wtedy mamy w ten sposób jakąś taką pomoc. No wozimy też nasze dzieci, więc zawsze też tam koleżanka albo kolega coś nam przywiezie, ale tak, jesteśmy tylko i wyłącznie, jak koleżanka powiedziała, zdatni tylko na siebie. I niestety czasami są sytuacje, że naprawdę jesteśmy bez wyjścia. Albo ktoś nie pójdzie do szkoły, <laughs> nie wiem, albo ktoś nie pójdzie do pracy, no a jak my mamy funkcjonować?
Najbardziej realistyczne wydaje mi się rozwiązanie tego typu, że udostępniono by nam z tego miejsca, tak jak jest tutaj wiadukt, gdzie stoimy, do najbliższej ulicy w prawo odchodzącej do ulicy Falskiego, przejazd chociażby jednym pasem, ruchem wahadłowym, ze światłami i to nam zupełnie rozwiązuje sprawę, nie? No pogodzimy się z tym, że możemy parę minut na tych światłach postać. To nie jest żaden problem, czy z tamtej strony wracają, czy tutaj, nie? Ale to jest najbardziej realne jakby do zrobienia w krótkim czasie, nie? My się obawiamy takiej sytuacji, że tak, tu zostało rozgrzebane jako pierwsze, później grzebią dalej, a może tu skończą jako ostatnie, nie? To będzie tak, że wszędzie już zrobią, a może tutaj będzie na samym końcu. No to już jest w ogóle jakaś paranoja, nie? Ale sprawa jest naprawdę do rozwiązania przy odrobinie dobrej woli. Ja tutaj w imieniu mieszkańców gminy Stare Czarnowo postuluję takie rozwiązanie, żeby ktoś się nad tym pochylił, zastanowił. To nie jest jakaś rzecz niebotyczna, nie trzeba tutaj jakichś wielkich inżynierów, konstrukcji i projektów do tego, nie? Jeden pas, ruch wahadłowy do ulicy Falskiego. Później zmieniamy na drugą stronę, jak tą stronę na przykład zrobią i no tak się dzieje, tak się robi na całym świecie i u nas w Polsce też zresztą.
Pan jest osobą z niepełnosprawnością, a pan widzę kartę parkingową osoby niepełnosprawnej, czyli teoretycznie mógłby pan przejechać tam, gdzie inni nie mogą przejechać.
Tak, jestem zwolniony z tego znaku, który jest za mną B1, zakaz ruchu wszelkich pojazdów, no ale niestety tu w tym miejscu nie mogę tego zrobić, ponieważ jest zapora betonowa ustawiona i nie ma takiej możliwości. A druga sprawa to dla innych pozostałych kierujących, że tu za zakrętem w tamtą stronę jest ustawiony zakaz, znaczy znak ulica Ślepa i ludzie jadą od krzyżówki Kołowo-Binowo czy 7 czy 8 kilometrów tu, żeby zawrócić. Mogliby ten znak postawić tam na krzyżówce, żeby wszyscy wcześniej już byli zorientowani i nie musieli specjalnie tutaj jechać, żeby zawrócić.
Jak pan sobie radzi w tej sytuacji?
No proszę pana, muszę jeździć dookoła, albo przez Płonie, przez Kołowo i Płonie, albo muszę jeździć przez Gardno, Wysoką i Chlebowo, nie? Innej możliwości nie ma. No, tutaj jest w dwie strony mam 20 kilometrów, a tam Tamtędy 50 ponad, nie? Także ja do lekarza jeżdżę bardzo często, bo i po leki, a w ogóle jest to w Binowie na przykład bardzo dużo osób chorych, starych, nawet niektórych wożę też do lekarzy, do szpitala, na badania i tak dalej. I no jest to wielki problem, nie? Trzeba by było o tym pomyśleć i coś z tym zrobić.
W jaki sposób szczecińskie inwestycje miejskie odpowiedzą mieszkańcom Binowa i Kołowa, którzy mówią, że inwestycja na Smoczej i Krzemiennej blokuje im możliwość spokojnego funkcjonowania?
No, w żaden sposób nie blokuje spokojnego funkcjonowania. Inwestycja jest realizowana na terenie gminy miasta Szczecin, w granicach administracyjnych gminy miasta Szczecin, konkretnie w Podjuchach, więc o takich utrudnieniach to jedynie mogą mówić sami mieszkańcy Podjuch, którzy mieszkają w bliskim sąsiedztwie samej inwestycji. No i tam jakby zgodnie z ustaleniami wszyscy ci, którzy mieszkają przy tych remontowanych odcinkach, mają zapewniony dojazd. W obrębie Podjuch są wyznaczone objazdy. Jest to zresztą też jakby ustalone zgodnie z przepisami, zgodnie z wytycznymi. Wszystkie jednostki odpowiedzialne i potrzebujące mieć taką wiedzę, że oczywiście te prace są realizowane, jest taka inna organizacja ruchu, zostały o tym powiadomione, więc działamy jakby zgodnie tutaj z harmonogramem, z planem i wszystko dzieje się tak, jak być powinno. Dojazd do Szczecina jest cały czas dostępny. Przypomnę, że ten krótki odcinek ulicy Smoczej, który potem się jakby przedłuża w ulicę Krzemienną, nie jest jedynym dojazdem do Szczecina. Są inne alternatywy. No i w toku tych prac, które akurat są prowadzone, a to są prace, gdzie mamy częściowo zajętą jezdnię, gdzie jest wyłączony krótki odcinek ulicy Smoczej na tym odcinku leśnym. Tam no niestety nie da się inaczej prowadzić tych prac, tam jest rozebrana całkowicie jezdnia, jest wąski pas drogowy, jest bliskie otoczenie drzew, są do zrealizowania prace ziemne. Generalnie wszystkie służby wiedzą o tym, że ten remont się toczy, że nie ma przejazdu, więc takie sytuacje związane z tym, że jakieś służby nie mogą dojechać, no nie powinny się wydarzyć. Oczywiście mówimy o takich skrajnych sytuacjach, że dojazd do tych sąsiednich gmin jest oczywiście zapewniony, są inne możliwości dojazdu, inne też możliwości transportu, tak choćby w przypadku transportu medycznego, więc no tutaj raczej nie obawialibyśmy się tego, że będzie taka sytuacja, że ten dojazd służb będzie w jakiś sposób utrudniony. To jest jakby jedno. Najważniejsza kwestia jest taka, wykonawca czy też my tutaj przy planowaniu organizacji ruchu nie byliśmy zobowiązani do tego, żeby ustalać coś z sąsiednimi jednostkami administracyjnymi czy gminami. No i w kwestii barier, no jest rozkopana cała jezdnia, nie ma możliwości bezpiecznego, komfortowego przejazdu, Więc te bariery zostały postawione w jednym celu, ze względu po prostu bezpieczeństwa dla osób, które pracują na budowie, no i dla tych, którzy chcieliby ewentualnie na siłę próbować przejechać.
Ja jestem emerytką, jestem niemobilna. Muszę korzystać bardzo często z potrzeby taksówki. Czekam 3 miesiące na termin lekarza i ja nie mogę dojechać, ponieważ jest to, co jest.
To niech mi pani powie, jakie pani miała takie sytuacje, które no, panią najbardziej zaniepokoiły, zdenerwowały, skomplikowały pani życie? Pani mówi, że nie porusza się samochodem, więc jest zdana na to, czy ktoś tutaj po prostu do pani przyjedzie.
Tak, proszę pana, mnie już nic nie denerwuje. Ja już jestem tak przyzwyczajona, że ja tylko czekam i czekam i czekam. W Kołowie nigdy nie będzie drogi, bo nigdy nie będzie. Binowo i Kołowo są dwie wioski pominięte z każdego jak gdyby tytułu.
A pani mówi, że próbowała się dostać do lekarza ostatnio. Jak to musiało wyglądać?
No, odmówiłam po prostu wizytę i będę czekała następne 3 miesiące. Nie było innej możliwości.
Bo taksówka nie mogła tutaj dojechać.
No dokładnie tak. Już nie mam więcej nic do powiedzenia.
To nie jest prosta sprawa, bo z jednej strony mieszkańcy Szczecina mogą być z tej inwestycji zadowoleni. Ulica Smocza i Krzemienna w Podjuchach są remontowane. Cieszmy się więc. Pytanie brzmi, czy jednocześnie zadowolenie mieszkańców Szczecina z remontu ulicy w Podjuchach musi się wiązać z tym, że mieszkańcy Kołowa i Binowa po prostu nie mogą swobodnie, spokojnie i bezproblemowo funkcjonować. Tym bardziej, że mówimy o odcinku 200-metrowym, który teoretycznie nie powinien być przebudowywany przez wiele miesięcy, a wiele wskazuje na to, że on będzie remontowany przynajmniej do końca września.